Cześć, z tej strony Maniek czterdzieści cztery i dziś zapraszam Was na recenzję repliki Zion Arms P W dziewięć Mod jeden. Replikę do recenzji udostępnił sklep airsoftowy kropka p l, którego stronę na Facebooku polecam obserwować, ponieważ wraz z tą recenzją ma się u nich pojawić konkurs, w którym do wygrania ma być jedna z replik tej marki. Jeśli podobają Wam się moje materiały i chcielibyście mnie wspomóc w rozwijaniu kanału, to zachęcam do ciągłego wsparcia mnie bezpośrednio na YouTube lub jednorazowego stawiając mi wirtualną kawę. Marka Zion Arms to powiedzmy nowość na rynku, bo pojawili się około rok temu, ale nie oznacza to, że brakuje im doświadczenia, ponieważ za samą marką stoi firma Lancer Tactical, o której raczej większość z graczy już słyszała. A do czego wrócę podczas recenzji. W swojej ofercie Zion Arms posiada repliki na licencji amerykańskiego producenta broni palnej R and D Precision, którego design został użyty podczas projektowania replik. Ich cechą charakterystyczną jest właśnie ich wygląd, który po prostu przyciąga wzrok. Poza tym producent chwali się korpusem wykonanym z aluminium w technologii C N C czy programowalnym MOSFETem. Tutaj widoczny model P W dziewięć Mod jeden, czyli modna obecnie platforma typu P C C, czyli karabinku na kaliber pistoletowy, tutaj w wersji Mod jeden, czyli takiej bardziej standardowej. Mod zero na przykład nie posiada kolby, a dźwignia przeładowania przesunięta jest na front, dzięki czemu bliżej mu do palnego pierwowzoru. Ale tutaj mamy przynajmniej normalną ilość miejsca na akumulator, więc rozumiem, czemu producent wypuścił też taki model. A mówiąc o dostępnych modelach, to mamy do wyboru też wersję z inną długością frontu, kolorem oraz wersję na klasyczne magazynki w standardzie A R piętnaście, więc dla każdego coś dobrego. W dzisiejszej recenzji jak zawsze zobaczymy, jak replika jest zbudowana, jakie ma funkcje, zobaczymy do środka oraz sprawdzimy jej osiągi, ale standardowo zaczniemy od małego unboxingu. W czarnym kartonowym pudełku z rączką transportową i logo Zion Arms znajdziemy naszywkę z logo Zion Arms, kartę programowania układu MOSFET po francusku, magazynek Midcap na sto dwadzieścia kulek, wycior oraz replikę Zion Arms P W dziewięć Mod jeden. Przyjrzyjmy się jej nieco bliżej. Replika z zsuniętą kolbą mierzy około pięćdziesiąt sześć i pół centymetra, a z kolbą w pełni rozsuniętą jej długość dochodzi do sześćdziesięciu czterech i pół centymetra, co sprawia, że jest bardzo kompaktowa. Waga repliki bez magazynka wynosi nieco więcej niż jeden przecinek dziewięć kilograma. Replika wykonana jest z aluminium, polimeru oraz stali.
Z aluminium i jego stopów wykonany jest cały front, urządzenie wylotowe wraz z lufą zewnętrzną, korpus, wszystkie manipulatory oraz prowadnica kolby. Z polimeru wykonany jest chwyt pistoletowy oraz regulowana kolba. Ze stali zaś prócz płytki montażowej zawieszenia wykonane są inserty w kolbie oraz wszystkie śrubki, piny i sprężyny. Idąc od frontu repliki, trafiamy na niecodziennie wyglądające aluminiowe urządzenie wylotowe. Po jego odkręceniu ujrzymy standardowy czternastomilimetrowy lewoskrętny gwint, na którym możemy zamontować tłumiki dźwięku, płomienia czy naświetlacze tracer naszego wyboru, pod warunkiem, że ich średnica nie będzie większa niż trzydzieści cztery milimetry, ponieważ gwint schowany jest we froncie, a w nim również musi schować się tłumik. Idąc dalej, natrafiamy na front projektu R and D Precision wykonany z aluminium. Na nim prócz logo producenta R and D Precision znajdziemy logo M-Lock. Po bokach chwytu znajdziemy po dwa i pół miejsca montażowego na akcesoria w standardzie M-Lock, a za nim miejsce montażowe na zawieszenie w stylu wciśnij kropkę. Te są jednak dość płytkie, więc nie każde zawieszenie będzie działało. Spód frontu jest lekko wyprofilowany dla wygodniejszego trzymania repliki, a na szczycie frontu znajdziemy szynę R I S, która idealnie przechodzi w szynę na korpusie. Sam front zablokowany dodatkowo jest przez dwie wypustki opierające się na korpusie. Korpus według projektu producenta wykonany jest z bloku aluminium siedemdziesiąt siedemdziesiąt pięć T sześć i obrabiany na maszynach C N C. Patrząc jednak na niego dokładnie, dochodzę do wniosku, że jest to raczej odlew, który może ostatecznie jest obrabiany numerycznie, ale raczej nie jest wykonany z jednego kawałka aluminium, jak na przykład korpusy firmy Mancraft. Niemniej jakość wykonania korpusu i frontu stoi na bardzo wysokim poziomie. Części spasowane są wręcz rewelacyjnie i na próżno można szukać jakichkolwiek luzów czy niedoróbek. Sam projekt wzorowany na produktach R and D Precision jest dość nowoczesny. Ostre linie i głębokie przetłoczenia nadają replice agresywny charakter. Ciekawostką są ozdobne stalowe piny na korpusie, które nie są namalowane, ale naprawdę nabite w korpus. Ciekawy detal. Jedyne oznaczenie, jakie znajdziemy na korpusie, to logo Zion Arms oraz z obydwu stron oznaczenia jednostronnego selektora. Tak zwalniacz magazynka, jak i zwalniacz atrapy zamka są powiększone i mają nieco niecodzienny kształt. Kabłąk spustu jest powiększony, a sam spust jest płaski. Po odciągnięciu jednostronnej dźwigni przeładowania cofa nam się atrapa zamka i blokuje się w tylnym położeniu. Teraz mamy dostęp do regulacji hop-upu. Kręcąc pokrętłem w dół zwiększamy moc podkręcenia, a kręcąc w górę ją zmniejszamy. Aby zwolnić atrapę zamka, należy nacisnąć wcześniej wspomniany zwalniacz znajdujący się z lewej strony korpusu. Polimerowy chwyt pistoletowy ma przyjemną w dotyku strukturę oraz system szybkiego dostępu do silnika. Po odciągnięciu zapadki u spodu chwytu, ten się wychyli na zawiasie, dając nam dostęp do silnika.
Idąc dalej, natrafiamy na stalowe ucho obustronnego zawieszenia taktycznego. Dalej na aluminiowej prowadnicy kolby znajdziemy wąską polimerową kolbę z oznaczeniem Delta. Kolba posiada dwa punkty montażowe na zawieszenie w stylu wciśnij kropkę, trzy punkty na przeciągnięcie pasa oraz łącznie sześć punktów nastawy. Aby dostać się do miejsca na akumulator, należy ściągnąć gumowaną stopkę kolby. Ta u góry ma małą wypustkę, którą należy wcisnąć, aby stopkę ściągnąć. Podczas używania jednak przekonałem się, że wypustka trzyma na tyle słabo, że wystarczy pociągnąć za samą stopkę kolby. Polecałbym uważać, aby przypadkiem jej nie zgubić. W prowadnicy kolby znajdziemy niskooporowe okablowanie zakończone wtykiem T D A N S. Tutaj też mamy przygotowane miejsce na montaż akumulatora. Ja używałem akumulatora LiPo Specna Arms jedenaście jeden wolta tysiąc trzysta miliamperogodzin. Mieści się w prowadnicy bez większego problemu, jedynie nie mogłem całkowicie zsunąć kolby z powodu ilości przewodów. W replice nie zabrakło systemu szybkiej wymiany sprężyny. Aby się do niego dostać, wystarczy odkręcić śrubę Phillips w prowadnicy, odchylić kolbę z prowadnicą na bok i już mamy dostęp do prowadnicy sprężyny. Tę należy wcisnąć i przekręcić o dziewięćdziesiąt stopni i już mamy możliwość zmiany sprężyny na inną. Standardowa sprężyna to coś koło M dziewięćdziesiąt. Magazynek Midcap na sto dwadzieścia kulek wykonany jest z polimeru oraz jest w tym samym standardzie co magazynki od Specna Arms serii X czy Wella W E zero jeden A. Z tym, że magazynek Specny pasuje i podaje równie dobrze co fabryczny, a magazynek Wella siedzi ultra ciasno. Zapewne z powodu większej wypustki z tyłu. Zatem kompatybilne powinny być tak jak w przypadku Specny X też magazynki od P T W, Classic Army Nemesis czy G N G A R P dziewięć, ale niestety nie mam jak tego sprawdzić. Sam magazynek w replice siedzi z luzem i wypada po wciśnięciu zwalniacza magazynka. W magazynku zamontowana jest bardzo mocna sprężyna, dzięki czemu nie ma problemu z podawaniem kulek na full auto. Ale przy naładowaniu do pełna może się okazać, że spotkacie się z fontanną kulek, co przydarzyło mi się podczas testowania repliki. A co na złość nie udało mi się powtórzyć podczas nagrywania, niemniej radziłbym mieć to w pamięci. Replika posiada trzy standardowe tryby nastawy selektora. Zabezpieczony, ogień pojedynczy oraz ogień ciągły. Poza tym dzięki programowalnemu MOSFETowi Nebula możemy zaprogramować inne tryby ognia na nastawie ognia ciągłego, w czym może nam pomóc ściąga z programowaniem układu, gdyby nie była po francusku. Na szczęście programowanie jest bardzo proste. Aby to zrobić, należy ustawić selektor w trybie ognia ciągłego i dwukrotnie zmienić nastawę między nim a ogniem pojedynczym. Replika ruszy silnikiem i zapiszczy, informując, że jesteśmy w trybie programowania. Teraz naciskając spust przechodzimy pomiędzy dostępnymi trybami ognia, co replika potwierdzi odpowiednim dźwiękiem. Ogień pojedynczy, dwustrzałowy burst Trzystrzałowy burst, czterostrzałowy burst, pięciostrzałowy burst, binary, strzał pada przy wciśnięciu i puszczeniu spustu oraz full auto. Aby wyjść z programowania, wystarczy przytrzymać wciśnięty spust przez dwie sekundy, co replika potwierdzi sygnałem dźwiękowym. Sam selektor działa bardzo ciężko, chyba najciężej jak do tej pory widziałem, więc na pewno Wam się przypadkowo nie przestawi. Płaski spust drogę ma dość długą, a strzał pada praktycznie na samym końcu. Reset jest jednak bardzo krótki, dzięki czemu możemy szybko oddawać kolejne strzały na semi. Jeśli chodzi o sposowanie repliki, to jak wspomniałem, jest rewelacyjne i nie znajdziemy żadnego luzu pomiędzy połówkami korpusu czy frontem. Jedyny wyraźny luz jest standardowo na kolbie. Wiemy, jak replika wygląda i jakie ma funkcje. Pora zajrzeć do środka. Rozbieranie repliki zaczynam od wybicia przedniego pinu. Siedzi ultra ciasno, więc nie jest to proste zadanie. Teraz odciągając dźwignię przeładowania do tyłu mogę zsunąć górną połówkę korpusu z dolnej. Dołem zajmiemy się za chwilę, pierw rzućmy okiem na górę. Aby wyciągnąć zespół komory z lufą, należy ją jedynie pociągnąć do tyłu. W replice zamontowaną mamy polimerową rotacyjną komorę hop-up. Na gumce znalazłem odrobinę smaru, poza tym gumka jest dość twarda i śliska, jak do tej repliki o tej mocy, o czym przekonamy się niebawem podczas testów strzeleckich. Dystanser jest dość duży i miękki. Mosiężna standardowa lufa ma średnicę sześć przecinek zero trzy milimetra oraz długość około stu pięćdziesięciu czterech milimetrów. Przejdźmy do dołu korpusu. Zaczynam od ściągnięcia stopki kolby. Nie trzeba ściągać samej kolby, ale dla własnej wygody to zrobię. Następnie odkręcam śrubę trzymającą prowadnicę kolby oraz ją wybijam z niej wraz z podkładką. Ściągam prowadnicę oraz ucho montażowe zawieszenia. Następnie wyciągam prowadnicę sprężyny wraz ze sprężyną główną. Prowadnica posiada metalową podstawę, łożyskowanie oraz polimerowy stożek. Sprężyna główna około M dziewięćdziesiąt posiada regularny skok zwoju. Następnie zbieram się za demontaż chwytu pistoletowego. Zaczynam od otworzenia chwytu, ściągnięcia konektorów na silniku oraz wyciągnięciu silnika. Ten wygląda dość standardowo, ma dość słabe magnesy, a producent określa go jako dziewiętnaście K. Teraz muszę odkręcić cztery śruby w chwycie i mogę ściągnąć sam chwyt. Kolejną rzeczą, jaką miałem zrobić, to wybicie pinu przy spuście, ale ten postanowił wypaść sam. Następnie wybiłem tylny pin, który też wypadł bez walki. Po ustawieniu selektora na semi mogę uchylić szkielet i wyciągnąć blokadę atrapy zamka. Pozostało wyciągnąć cały szkielet. Selektor przykręcony jest od wewnątrz korpusu. Tutaj też widzimy stalowe dekoracyjne piny.
Jak wspomniałem, firmą matką marki Zion Arms jest Lancer Tactical, zatem nie dziwne jest, że ich logo znajduje się na szkielecie. Dziwi mnie jedynie ilość drobnych opiłków metalu. Na spodzie szkieletu znalazłem plombę gwarancyjną sklepu airsoftowy kropka p l. Po odkręceniu dziewięciu śrub imbusowych oraz oderwaniu bardzo mocno przyklejonej plomby możemy zajrzeć do środka szkieletu. W środku znalazłem kolejny dziwny element nieznanego pochodzenia oraz dość gęsty smar. W szkielecie zamontowane są ośmiomilimetrowe łożyska kulkowe. Sam szkielet posiada również zaokrąglenia rogów cylindra, co powinno zmniejszyć szanse na jego uszkodzenie w tym miejscu. Zębatki zamontowane w replice to spieki o przełożeniu osiemnaście do jednego. Zębatka środkowa jest całkowicie standardowa. Zębatka silnikowa posiada cztery zęby przeciwpowrotne, ale zębatka tłokowa jest nieco specjalna. Posiada klasyczny opóźniacz, ale co sprawia, że jest specjalna, to fakt, że w dolnym talerzu posiada zamontowany mały magnes, co widzimy dzięki karcie. Jest on niezbędny do poprawnego działania MOSFETu, więc jeśli chcemy zębatkę zmienić na inną, to albo będziemy musieli na własną rękę zamontować magnes w nowej zębatce, albo co bardziej prawdopodobne, czeka nas zmiana układu MOSFET. Zębatki mają spory luz, ale pomimo gęstego smaru kręcą się nawet nieźle. Kolejną rzeczą, którą odnalazłem w szkielecie, to spory opiłek metalu. Nie znalazłem jednak miejsca, z którego mógł się tam wziąć. W replice zamontowany jest układ MOSFET Nebula, którego zadaniem jest kontrolowanie działania repliki. Eliminuje on potrzebę mechanicznej kostki stykowej oraz przerywacza. Za wykrywanie pracy spustu odpowiedzialny jest mały mikroswitch. Za wykrywanie cyklu odpowiada czujnik magnetyczny wykrywający magnes w zębatce. Dzięki temu, mimo słabej sprężyny i mocnego akumulatora, nie mamy podwójnych strzałów na semi oraz wszystkie programowalne tryby ognia. Za wykrywanie trybu ognia odpowiada pojedynczy mikroswitch z drugiej strony układu. Kąt natarcia zębatki tłokowej względem tłoka jest całkowicie akceptowalny. Jeśli chodzi o pneumatykę, to w replice zamontowany mamy polimerowy tłok z pełną metalową szczęką. Dla poprawnego działania jeden z zębów jest skrócony. Na tłoku zamontowana jest polimerowa, wentylowana, ale nie łożyskowana głowica tłoka. Wszystko upoprane jest dość paskudnym, lepiącym smarem. W replice zamontowany jest aluminiowy cylinder typu drugiego. Polimerowa głowica cylindra z jednym o-ringiem oraz mosiężną dyszą posiada dość miękki zderzak. Polimerowa dysza nie posiada doszczelniającego o-ringu, a jej długość to około dwadzieścia jeden przecinek dwadzieścia trzy milimetra. Listwa popychacza dyszy jest wykonana z dość giętkiego polimeru. Jeśli chodzi o szczelność układu, to bez dyszy nie ma najmniejszego problemu z przejściem testu strzykawki.
Szczelność traci dopiero po założeniu dyszy, tak gdy jest wsunięta czy wysunięta, co z racji braku o-ringu na dyszy mnie nie dziwi. Jeśli chodzi o osiowość szkieletu względem komory, to nie ma tragedii, ale mogłoby być lepiej. Dysza ucieka lekko w dół i w prawo, ale jak zobaczycie za chwilę, nie wpływa to specjalnie na osiągi na chrono. Jeśli chodzi o sztywność komory, to rusza się wyraźnie na boki i można byłoby pomyśleć o jej stabilizacji. Wiemy, jak replika wygląda w środku, pora zobaczyć, jakie ma osiągi. Testy na chronografię oraz strzeleckie wykonywane były przed rozbieraniem repliki na kulkach zero przecinek dwadzieścia osiem grama bio marki Infinity z ustawionym hop-upem pod nie oraz na akumulatorze LiPo Specna Arms jedenaście jeden wolta tysiąc trzysta miliamperogodzin. Oddałem więcej strzałów niż zwykle, bo zauważyłem, że moc z każdym strzałem nieco wzrasta, aby z początkowego zero przecinek siedemdziesiąt dziewięć Joula czy też dwieście czterdzieści siedem i pół F P S u wzrosnąć pod koniec do zero przecinek osiemdziesiąt dwa Joula czy też dwieście pięćdziesiąt cztery przecinek dwa F P S, dając ostatecznie średni wynik na poziomie zero przecinek osiemdziesiąt jeden Joula, czyli dwieście pięćdziesiąt i pół F P S. Rozrzut między najniższym a najwyższym wynikiem wyniósł zero przecinek zero cztery Joula czy też sześć przecinek dwa F P S. Szybkostrzelność zaś wyniosła ponad dwadzieścia jeden kulek na sekundę. Zobaczmy, jak replika poradzi sobie podczas testów strzeleckich. Przy temperaturze około jednego stopnia Celsjusza na plusie, strzelając z odległości trzydziestu metrów, nie miałem specjalnego problemu z trafieniem w cel średnicy sześćdziesięciu centymetrów, niemniej zdarzyły się strzały, które przeleciały pod lub nad celem. Wybaczcie za obraz z kamery na replice, ale z racji, że miałem dość mocno ustawiony hop-up, aby kulki dolatywały, to musiałem celować dość nisko. Niemniej od tego mam dwie kamery, abyście widzieli trafienia. Z czterdziestu metrów było już gorzej i większa ilość strzałów nie weszła w cel.
Hop-up był na tyle słaby, że dla kulek zero przecinek dwadzieścia osiem grama musiałem go mieć ustawionego praktycznie na maksa, dlatego też na pięćdziesiąt metrów widać, że kulki lecą z mocnym overhopem, aby dolecieć, a niektóre wywala ponad celem. Niemniej dalej można z tej odległości trafić w cel. W tych warunkach i na tych kulkach zatem maksymalny zasięg określiłbym na około pięćdziesiąt metrów, ale pewne trafienie mamy raczej na dystansie w przedziale trzydzieści a czterdzieści metrów. Ciekaw byłem jednak, jak replika poradziłaby sobie na miększej gumce, dlatego zamontowałem klasycznie niebieską gumkę E and L. Na ustawionym hop-upie zmiana ta dała mi natychmiastowy wzrost mocy o zero przecinek zero pięć joula czy też siedem F P S. Co ciekawe, rozrzut został praktycznie identyczny, ale nie zaobserwowałem powolnego wzrostu mocy, a zwykły rozrzut. Większa różnica była jednak odczuwalna podczas testów strzeleckich. Na trzydzieści metrów każdy strzał wszedł w cel. Z czterdziestu metrów nie trafiłem tylko raz. Nawet na dystansie pięćdziesięciu metrów większość strzałów weszła w cel. A jako ciekawostkę dodam, że po ustawieniu sporego overhopu byłem w stanie trafić nawet z sześćdziesięciu metrów, co wcześniej było niewykonalne. Dodatkowo na pokrętle miałem jeszcze sporo luzu, więc gumka uciągnęłaby nawet cięższe kulki.
Zion Arms P W dziewięć Mod jeden to replika typu P C C o niecodziennym wyglądzie. Przy swojej długości i stosunkowo niskiej wadze jest bardzo kompaktowa, dzięki czemu idealnie powinna się sprawdzić w rozgrywkach C Q B. Wykonanie zewnętrzne stoi na naprawdę wysokim poziomie, co widać również po jej spasowaniu. Sam design i wybór kolorów repliki jest bardzo ciekawy i przyciąga wzrok. Wyprofilowany front jest bardzo wygodny, a na pochwałę należy się fakt, jak idealnie zgrywa się z górną szyną R I S z szyną na korpusie. W replice nie zabrakło funkcji ułatwiających korzystanie z repliki, jak działający zwalniacz atrapy zamka, czy szybki dostęp do silnika oraz dostęp do zmiany sprężyny głównej. W kolbie mamy wystarczająco miejsca na montaż standardowego akumulatora LiPo, co moim zdaniem również jest mocno na plus. Za sterowanie repliką odpowiada układ MOSFET Nebula, który nie tylko pilnuje poprawności cykli, ale i daje nam kilka możliwości zaprogramowania trybów ognia. Replika osiągi na poziomie zero przecinek siedemdziesiąt dziewięć Joula oraz zasięg skuteczny w przedziale trzydzieści czterdzieści metrów ma typowo C Q bowe, do czego zresztą została stworzona i w czym powinna się sprawdzić, między innymi dzięki możliwości szybkiego oddawania kolejnych strzałów na semi oraz szybkostrzelności na auto w okolicach dwudziestu jeden kulek na sekundę. W replice jest jednak trochę miejsca na poprawę. Zaczynając właśnie od gumki, którą poleciłbym na starcie zmienić na miększą, jak niebieski I and L lub niebieski Madbull. Obie dadzą nam znacznie lepszą trajektorię lotu, zasięg i delikatnie zwiększą moc. W replice też jest trochę rzeczy, które mi się nie podoba. Z zewnątrz jest to jedynie łatwo schodząca stopka kolby, więcej jest jednak wewnątrz. Zdziwił mnie fakt znalezienia opiłków metalu z zewnątrz, jak i wewnątrz szkieletu. Nie znalazłem jednak, skąd one mogą pochodzić, więc obstawiam, że są one z procesu produkcji, a nie są wynikiem działania repliki. Smar w replice jest dość gęsty i lepiący, a na zębatkach wręcz suchy. Napakowana jest go również w pneumatyce. Do samych części pneumatyki nie mam specjalnie zastrzeżeń, spełniają swoje zadanie. Jedynie głowica tłoka mogłaby być łożyskowana, a dysza mogłaby mieć o-ring. O ile fakt, że replika posiada układ MOSFET sterujący jej działaniem jest jak najbardziej na plus, tak wykorzystanie danych czujników sprawia lekkie obawy. O ile magnetyczny system wykrywania obrotu zębatki tłokowej działa jak najbardziej prawidłowo, tak w przypadku uszkodzenia zębatki lub chęci jej zmiany wymagać będzie od nas próby własnoręcznego montażu magnesu w nowej zębatce lub co prędzej wymiany układu na inny. Tak samo wykorzystanie mikroswitchy do detekcji działania spustu jest rozwiązaniem nieco przestarzałym i można mieć wątpliwości co do ich żywotności, niemniej nie obawiałbym się specjalnie ich uszkodzenia w krótkim czasie. Co osobiście sądzę o replice? Jest to kolejna na rynku ciekawa propozycja dla osób, które szukają repliki do C Q B na coraz łatwiej dostępne magazynki w standardzie, w którym już kilku producentów ma swoje repliki w portfolio.
Na pewno podoba mi się fakt, że jest idealnie spasowana. To, że jest mega kompaktowa, ale dalej mamy normalną kolbę, a co za tym idzie, zmieścimy zwykłego sticka LiPo bez specjalnych kombinacji. Osobiście też podoba mi się zwykłe ucho do zaczepienia zawieszenia, bo osobiście korzystam z zawieszenia jednopunktowego, a te zaczepienia o kolbę sprawiają, że nawet tak krótka replika często zwisa dość nisko. Cieszy mnie fakt też, że replika ma wbudowany MOSFET. Jest on dość podstawowy i może nie zapewnia możliwości dalszego rozwoju, ale w obecnej formie jak najbardziej spełnia swoje zadanie, a dodatkowo daje nam kilka trybów ognia do zaprogramowania. Poza tym replika ma bardzo przyjemną reakcję na spust i szybkostrzelność. I właśnie dzięki wbudowanemu MOSFETowi, nawet z mocnym akumulatorem i słabą sprężyną, nie mamy co liczyć na jakieś niekontrolowane podwójne strzały na semi. Osobiście na plus zaliczyłbym lekko niecodzienny wygląd oraz fakt, że producent ma kilka wariantów kolorystycznych do wyboru. Obecnie wielu graczy chce się wyróżniać na polu walki i na pewno taka różnorodność wyboru jest w tym przypadku jak najbardziej na plus. Nie bardzo podoba mi się jednak to, co znalazłem w środku. Twarda i śliska gumka nie najlepiej radzi sobie z podkręceniem kulek w tak niskiej mocy, a nie najlepsze wypodkładkowanie i paskudne gęste, a i miejscami suche smary, aż proszą się o wymianę. Zatem jeśli spodobała Wam się ta replika i chcielibyście z niej wycisnąć jak najwięcej w standardowej konfiguracji, to poleciłbym wymienić gumkę hop-up na coś miękkiego, a dodatkowo nie zaszkodziłoby wymienić smary i dobrze ją wypodkładkować, co dodatkowo wydłuży jej żywotność. Jeśli jednak chcielibyście z niej zrobić coś więcej, to na pewno ucieszy was, Was fakt, że replika przyjmie wszystkie standardowe części dostępne na rynku, więc, że tak powiem, tylko niebo jest limitem. Zion Arms P W dziewięć Mod jeden w momencie tworzenia tej recenzji w sklepie airsoftowy kropka p l kosztuje bez promocji tysiąc dwieście czterdzieści dziewięć złotych. Dodatkowo korzystając z mojego kodu rabatowego na dziesięć procent zniżki możecie zbić cenę repliki do tysiąca stu dwudziestu czterech złotych. Kod jest do znalezienia pod linkiem w opisie filmu wraz z kodem na dziesięć procent zniżki na usługi serwisowe w serwisie H O K A S G. Na koniec ponownie zachęcam do obserwowania fanpage'u sklepu airsoftowego kropka p l na Facebooku, na którym powinien się pojawić konkurs, w którym do wygrania ma być między innymi replika marki Zion oraz do wsparcia mojego kanału na YouTube lub stawiając mi wirtualną kawę. Na dziś to będzie wszystko. Dajcie znać, jak podobała Wam się dzisiejsza recenzja oraz co sądzicie o replikach marki Zion. A jeśli już z jakichś korzystacie, to jak Wam się sprawują. A póki co, dzięki za uwagę i do następnego.